Hej wszystkim, witam w kolejnym filmie na moim kanale, z tej strony jak zawsze Kinga. Słuchajcie, dzisiaj kolejny film z serii Mój pierwszy raz z. A dzisiaj będzie mój pierwszy raz z, ze zrobieniem croissantów. E, ostatnio byłam we Francji i możecie to widzieć z mojego Instagrama, także zapraszam na mojego Instagrama, tam się dzieją, wiecie, takie moje daily rzeczy po prostu. Więc tak, ostatnio byłam we Francji na dosłownie trzy dni na wyjeździe do Parlamentu Europejskiego. No i słuchajcie, zakochałam się ponownie w croissantach. Więc stwierdziłam, że trzeba zrobić croissanty w domu. I po filmikach wiem, że nie będzie to proste, bo wiem, że większości osobom się to nie udaje za pierwszym razem, ale słuchajcie, to jest mój pierwszy raz z croissantami i mam nadzieję, że wyjdą w miarę dobrze, bo chcę je rozdać znajomym. I nie ma co przedłużać, przechodzimy do pieczenia. Dobra, mam tutaj przepis. I tak, pierwsze co, tutaj w ogóle jest napisane, żeby faktycznie jakby mm, bardzo uważać na wagę i żeby wszystko było dokładne, wtedy na pewno wyjdzie. Więc słuchajcie, zaczynamy od odpalenia wagi. O, dzień dobry. No i pierwsze co wsypujemy jest to, słuchajcie, pięćset gram mąki. Mamy pięćset gram. Do tego, słuchajcie, dodajemy jedenaście gram suchych drożdży. Ja mam taki, wiecie, taki kupiłam sobie przez Allegro po prostu większą ilość. Więc jedenaście gram. Półtora łyżeczki soli. Ja dam na oko. I to trzeba wymieszać. Także mieszamy. I teraz słuchajcie, dodajemy sto czterdzieści gram zimnej wody i sto czterdzieści gram zimnego mleka. Sobie wcześniej odmierzyłam, także było równiutko sto, po sto czterdzieści gram. I teraz ponownie mieszamy. Czy na pewno wszystko? Nie, jeszcze cukier. I dodajemy jeszcze, słuchajcie, pięćdziesiąt gram cukru. Dobra, mam pięćdziesiąt cztery, ale myślę, że te cztery gramy nic nie zrobią. Cukier jest, no i ogólnie to, słuchajcie, powinno się, znaczy wszędzie na każdym tutorialu jest, żeby to mieszać mikserem. Mój mikser ostatnio się spalił, więc robimy to ręcznie. A jak wiecie, jeżeli oglądaliście moje poprzednie filmy z gotowania, nienawidzę mieszać ciasta rękami. Nienawidzę, ale dobra, pierścionek zdjęty, żeby nic się nie stało. No i zaczynamy. Wiecie co, ja to sobie wysypię na blat, będzie mi prościej, to po prostu cały stół umyłam przed nagrywaniem, także jest czyściutki. No i wygniatamy dalej. Zbieram te wszystkie okruszki, żeby wiecie, te wagi wszystkie się zgadzały. Dobra, jak jest tak mniej więcej już wygniecione, to dodajemy pięćdziesiąt pięć gram masła. pięćdziesiąt sześć, myślę, że będzie ok. Dodajemy to do ciasta. To sobie odkładamy. Teraz musimy ponownie wymieszać to z tym masłem.
Cały stół od masła. Yeah. Już wiem, dlaczego ludzie to mieszali wszyscy mikserem. Dobra, słuchajcie, to wszystko, znaczy to ciasto jakby jest strasznie klejące i wiem, że dałam pięćset gram, ale dam troszeczkę mąki, żeby jakkolwiek to zagnieść, bo na razie to się wszystko po prostu klei. Słuchajcie, to był, to był chyba bardzo dobry pomysł, żeby dodać tą, to, troszeczkę dosłownie mąki, bo teraz to ciasto jest takie, jest klejące, ale jest, nie klei się, wiecie, ani do blatu, ani do moich rąk się nie klei. Także to był dobry pomysł, żeby dodać troszeczkę tej mąki. I jest takie, wiecie, takie, wiecie, takie fajne jest to ciasto teraz, takie pulchne, naprawdę fajne ciasto. No i myślę, że to mamy gotowe, więc teraz bierzemy folię, zawijamy to ciasto i odkładamy na takie pół godziny do godziny do lodówki. Posprzątam i przechodzimy teraz do masła. No i teraz jeżeli chodzi o masło, potrzebujemy tego dwieście dwadzieścia sześć gram masła. W takiej kostce jest dwieście. Dobra, myślałam, że jest dwieście pięćdziesiąt w, mas-, w kostce, ale dobra. No i tak, i takie masło rozkładamy sobie na papier do pieczenia. Także tutaj mamy dwieście gram. No i zbiorę sobie po prostu tutaj resztkę z tego. Może nie będzie tutaj dwieście dwadzieścia sześć dokładnie, ale będzie troszeczkę może mniej, też będzie ok. Teraz z tego musimy zrobić kwadrat. Dobra, wyszedł bardziej mi prostokąt, <laughs> ale słuchajcie, teraz to również wkładamy do lodówki na pół godziny, godzinę i po tym czasie przychodzimy razem z ciastem i z naszym masłem do kolejnego wałkowania. Słuchajcie, godzinka minęła, no i już mam masło wyciągnięte, jest twarde. I nasze ciasto. Podsypię sobie trochę mąki, bo musimy teraz je rozwałkować. Także dosłownie troszeczkę mąki wysypię, żeby tu mi się nic nie, nie przykleiło do tego stołu. Wykładamy ciasto. I słuchajcie, teraz musimy to rozwałkować tak, żeby było tak dwa razy większe jak to. I nie wiem, czemu zrobiłam aż takie duże to masło, ale dobra. Wałkujemy. Dobra, to chyba jest mniej więcej dwa razy takie. Zobaczymy. Otwieramy masło i nakładamy, słuchajcie, na środek. Teraz trzeba to przykryć w tą stronę, to przykryć w tą stronę. Ja jeszcze przykryję to tak i tak. No i teraz zaczyna się jakby najgorsza część, czyli cały czas wałkowanie. To trzeba <laughs> roztrzaskać.
Słuchajcie, trzeba to zwałkować tak mniej więcej, żeby to znowu było takie podwójne jak to. I przy tym kroku ogólnie widziałam, że ludzie obcinają tutaj te części za każdym razem, żeby one były równiutkie, ale ja nie chcę marnować tego ciasta, więc po prostu będziemy to tak robić. Znowu przekładamy, odwrócę to sobie i znowu wałkujemy. No i znowu przekładamy. Tu mi masło wyszło, nie wiem, czy tak ma być, ale posypię to lekko mąką, żeby mi się to nie rozwaliło bardziej. No i znowu wałkujemy. Okej, zaczynam trochę wątpić, że mi się to uda, bo nikomu to masło nie wychodziło, jak oglądałam różne tutoriale, a mi to masło wychodzi. I nie wiem, co źle zrobiłam teraz. Może było jeszcze za ciepłe, wiecie? I dlatego to się wszystko rozwaliło. Dodaję trochę mąki. Wiem, że nie powinnam, tego nie ma w tutorialach, ale... ale trudno. Trzeba sobie radzić, słuchajcie. Jak coś nie wychodzi, to trzeba sobie radzić. A, to znowu mi masło wyszło. Słuchajcie, obejrzałam jeszcze raz tutorial <laughs> i mniej więcej przy tylu razy, ile składałam, owijamy, słuchajcie, folią po raz kolejny i wkładamy do lodówki na kolejną godzinę. Słuchajcie, przejrzałam sobie kilka innych tutoriali jeszcze, obejrzałam różne triki na to, na te croissanty i wiem, co się stało. Nasze ciasto, które ma w sobie masło już w środku, powinno być bardzo mocno, bardzo, bardzo mocno schłodzone. I takim trikiem jest, że jeżeli to masło dostanie jakiejś większej temperatury, czyli temperatury pokojowej, po prostu stanie się bardziej ciepłe, no to wkładamy znowu do lodówki bądź do zamrażarki na chwilkę, no i wtedy to się chłodzi. I dlatego to masło mi wypływało. Mam nadzieję, że nic się nie stanie przez to, że to masło właśnie mi trochę wypłynęło. No ale trudno, to jest mój pierwszy raz z croissantami, więc e, próbujemy, jak nie wyjdzie, to nie wyjdzie, trudno, zje się i tak. W każdym razie, słuchajcie, jak nasze ciasto teraz odpoczęło sobie troszeczkę ponad godzinkę, no to teraz znowu będziemy je rozwałkowywać. Ja sobie znowu dam tutaj mąkę, żeby w razie czego to masło, które już się jakby wylało z tego ciasta, no to więcej się nie stało, tak? Więc po prostu o, damy to ciasto. Jest bardzo chłodne, mówię, było ponad godzinę w lodówce. E, no i teraz trzeba je rozwałkować na cienkie i ogólnie to ciasto powinno jeszcze przez całą noc leżeć w lodówce. Ja nie mam tyle czasu, więc robimy to od razu. Ale widziałam, że też nie musi stać całą noc, więc jakby spoko, nie? No i teraz słuchajcie. Rozwałkowujemy to i po raz ostatni składamy. I dwa. No i teraz słuchajcie, już wałkuję na dosyć, no nie takie bardzo, bardzo cienkie, ale mniej więcej gdzieś na, nie wiem, pół centymetra, nie wiem, czy to jest pół centymetra, nie wiem, nie znam się na miarkach, ale <laughs> mniej więcej na taką, jakby to pokazać, no gdzieś mniej więcej na taką grubość wałkujemy. Dobra, tu mi się coś znowu, to masło wypadło, nieważne. Bierzemy teraz taką krajarkę do pizzy. To się chyba radełko nazywa? Radełko? Ron- rondełko? Co? Nie wiem, krajarkę do pizzy po prostu. No i teraz pytanie, jak ja bym chciała, żeby te croissanty były duże, ale chyba bym wolała, żeby one były takie grubsze, więc po prostu przedzielę sobie to na pół.
Tak. No i robimy teraz, słuchajcie, trójkąty. Tak, niektóre będą mniejsze, niektóre większe. Nieważne. Sprawdzę, jak to tutaj wygląda. Pokażę wam z bliska. To się da zauważyć, słuchajcie, są takie właśnie jakby warstwy się porobiły i o to właśnie chodziło. Tak więc jestem mniej więcej zadowolona. Szkoda, że wcześniej nie, nie zobaczyłam, że to masło jakby musi być, wiecie, bardzo, bardzo zimne. No ale dobra, to pierwszy raz to robię, wybaczamy. I to ja sobie jeszcze raz rozwałkuję te końce. Dobra, więc mamy to. Teraz w każdej naszej, każdy nasz trójkąt musimy tutaj minimalnie przeciąć, tak żeby nam lepiej się to, lepiej ten kształt miały. Więc minimalnie przecinamy sobie tutaj na końcówkach. Dobra. No i szykujemy blachę. Rozłożyłam sobie dwie blachy, no i teraz przechodzimy do skręcania tego wszystkiego. I dzięki temu przycięliśmy sobie tutaj ten kawałeczek, to łatwiej będzie nam to skręcić. No i po prostu skręcamy. I mamy naszego pierwszego croissanta. Odkładamy na blachę. Dobra, ciasto wyszło mi trochę grubsze niż chciałam, ale dobra. Też będą dobre, będą po prostu trochę grubsze. Słuchajcie, jakaś mucha mi tu wleciała. Miałam przez chwilę otwarte drzwi, jakaś mucha tu wleciała i nie mogę po prostu. Słuchajcie, chyba te większe dam na jedną stronę, a mniejsze na drugą stronę, bo wtedy będzie mi łatwiej to upiec. To jest plan. Lekko też zawsze sobie rozciągam tutaj te boczki, żeby one tak fajnie wystawały. Dobra, więc to co mam, rozłożyłam. Teraz coś muszę z tego <laughs> zrobić. Może z tego zrobię po prostu taki mini croissanty, wiecie? Bo nie chcę, nie chcę, żeby to się, wiecie, zmarnowało. Zrobię chyba po prostu z tego takie mini, mini croissanty. Lekko je mocniej rozwałkuję i wtedy z tego wytnę sobie jeszcze trójkąty. Ale mam tu bajzel. Nie mam trzeciej blachy, ale po prostu rozłożyłam sobie, słuchajcie, papier do pieczenia i sobie poskładam te croissanty i je po prostu tutaj poukładam. No i potem zobaczymy, co z nich wyjdzie, tych najmniejszych, są ma naprawdę malutkie. Więc teraz musimy poczekać znowu koło godziny do półtorej godziny, żeby one urosły, a potem możemy je wkładać do piekarnika. Minęło właśnie półtorej godziny od kiedy nasze croissanty rosną sobie i już Wam pokazuję, jak one wyglądają. Więc tak, blacha numer jeden. Tak wyglądają. Trochę je muszę chyba porozsuwać, delikatnie chociaż. Ale są takie fajne, pulchne. To ja zawsze, to ja zawsze lubię, jak piekę ciasto czy coś. To ciasto jest takie pulchniutkie, fajne. Patrzcie to. Cudne. Dobra, to była blacha numer jeden. Blacha numer dwa, czyli kolejne giganty. Tak wyglądają. Też są takie, wiecie. No i tutaj mamy nasze mini, które nie są na blaszce, bo trzeciej blachy nie mam, ale dlatego tego wam nie będę pokazywać. To są takie nasze mini, które zrobiłam z tych jakby odpadków. Także te niech sobie jeszcze rosną, maluchy. A teraz wkładamy, zanim włożymy, potrzebujemy jedno jajko.
I najpierw wszystko musimy ładnie tutaj tym jajkiem... Zgubiłam słowo. No wiecie, tak tutaj ładnie wszystko tym jajkiem obłożyć, no po prostu. Staram się tym jajkiem nie nachodzić na boki, wiecie, tam gdzie widać y, te warstwy, tylko w te miejsca, które są jakby na zewnątrz. Jestem tak ciekawa, jak one wyjdą. Piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni i takie dwadzieścia pięć trzydzieści minut w piekarniku, także lecą nasze croissanty. Nie wierzę. Mamy to! Nie są to, słuchajcie, najpiękniejsze croissanty, jakie widziałam, ale czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Wiecie, jak to pachnie? To pachnie po prostu przecudownie. Ja, ja nie mam pytań. Ja jestem w szoku, że to w ogóle wyszło. <laughs> Słuchajcie, weźmiemy sobie jakiegoś, może tego, a ciepłe. Chciałabym to otworzyć i zobaczyć, albo przekroimy to sobie. Słuchajcie, przekroiłam. Pokażę wam, jak to wygląda z bliska. Patrzcie na to. No czy to nie jest przecudowne? Jeszcze są strasznie gorące. Ale nic. Słuchajcie, jestem w szoku. Włożyłam teraz kolejne do piekarnika, tamte są większe. Jestem ciekawa, jak tamte w ogóle wyjdą. Teraz muszę na coś przyłożyć jeszcze. A, jestem w szoku, jak to wyszło! I następnym razem, jak będę je robić, to muszę, wiecie co, troszeczkę inaczej je składać. Składać, zawijać jak trochę inaczej. I zrobić tak, żeby te boki nie były takie szerokie i był, jakby były, żeby te trójkąty były takie dłuższe, bo wtedy one mają więcej warstw, wtedy to lepiej wygląda. Pomimo tego, że te croissanty nie wyszły jakoś mega źle, wyszły według mnie bardzo zadowalająco, na to, nawet jak na to, że robiłam to po raz pierwszy, więc e, naprawdę jestem, naprawdę jestem, słuchajcie, w szoku. I dobra, nie, próbujemy. Mm, no jak, jak z Biedronki.
I poważnie mówię, jak ze sklepu.
<laughs> Ale pyszne, co? Ja jestem w szoku. Następnym razem, jak będę chciała zrobić na słodko, na pewno bym musiała dać trochę więcej cukru, bo tutaj było pięć, pięćdziesiąt gram, więc jeżeli chcecie na słodko zrobić, to, może, to musicie dać trochę więcej cukru. Ale tak wiecie, to na przykład na kanapkę na słono, to wydaje mi się, że będzie ok. Czy nie wiem, czy jak dodacie jakąś nutellę, czy jakiś dżem, czy coś, to też będzie ok. Ale jeżeli chcecie zrobić takie zwykłe croissanty, tak żeby po prostu zjeść takiego suchego na słodko, to na pewno dajcie więcej cukru. Ja wam powiem, że ten przepis to jest naprawdę mega i naprawdę przepyszne wyszły. Dobrze, słuchajcie, wyciągnęłam ostatnie croissanty z piekarnika. To są te takie mini, one się lekko otworzyły, ale ja jakby to były resztki, po prostu nie chciałam wrzucać ciasta, więc tutaj im wybaczamy. Jeżeli chodzi o nasze croissanty, po prostu wyszły tak, że jestem aż w szoku. Także myślę, że to teraz będzie jedno z takich cia- ciast, ciastek, które mogę robić e, przynajmniej co jakiś czas. I to by było, słuchajcie, na tyle w tym filmie. Więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, to zejdźcie na dół i zasubskrybujcie mój kanał po więcej kulinarnych rzeczy i nie tylko kulinarnych. Jeżeli kiedyś robiliście croissanty, dajcie mi znać w komentarzach i napiszcie, jak wyszły. Ja Wam mówiłam, jestem w szoku, że to tak dobrze <laughs> wyszło, jak na mój pierwszy raz z nimi. Więc nie przedłużając, dziękuję Wam jeszcze raz za oglądanie i do zobaczenia już niedługo w następnych filmach. Pa!